MariaRodziewiczówna, Pożary i zgliszcza. Dziękuję za wsparcie i każdą pozytywną reakcję. Rozdział 6. Wojsko ruszyło z miasteczka, szło w stronę żydowego wiru. A zatem wiedziano o partii jak, kto to uczynił. A na wyspie sądzono się w bezpieczeństwie, miano rozkaz pozostania. Nagle rozjaśniła się jej twarz. Zuchwała, energiczna postać Świdy wystąpiła między nią a grozą klęski. On strzegł jej idei. Przypomniała sobie jego gorączkowy pośpiech, niezrozumiałe słowa, ten sygnał zasłyszany na wyspie i zasępiła się znowu. Zestawiała fakty, a w sieniach rozlegał się brzęk ostróg, chrapliwe dźwięki nienawistnej mowy i hałaśliwe powitanie. Ucichło wreszcie wszystko. Gospodarz wprowadził gości do swej kancelarii. Tymczasem u okna postać kozaka pochyliła się na szyję konia, zajrzał przez szybę do wnętrza. Patrzał uparcie na Władkę. Uśmiech brutalny rozchylił jego zmysłowe wargi, przysunął się jeszcze bliżej ściany, podniósł nahaj, zwinął go i uderzył rękojeścią w szybę. Szkło rozprysnęło się po podłodze z przeraźliwym hałasem. Władka obejrzała się i dopiero teraz spostrzegła sprawcę. Darujcie, ozwał się po rusku, przy czem nahajem dotknął baraniej czapki, salutując. Takem się na was zapatrzył, żem na nic nie uważał. Ot, co to znaczy być taką piękną? A Saua głowę stracił. Na ten komplement krew zalała delikatne policzki dziewczyny, piorun był w jej wzroku, aż kozak oczy spuścił. Gdy nabrał rezonu, pokój był pusty. Ach, czart nie dziewka! I to Polak nazywa kłopotem, ot pies z niego. Ja bym po taką piechotą poszedł na Kaukaz, wezmę ją sobie, jej bohu, wezmę, a jak nie da, to go mołodcy z dymem puszczą. Wtem adiutant pułkownika ukazał się na ganku, wezwał Asaułę skinieniem. A co tam? Spytał kozak. Chodźcie, Iwan Maksymow, pułkownik tu zostanie, sami pójdziemy na tę hałastrę. A to czemu? Pułkownik chory, odparł oficer, śmiejąc się. Weszli do kancelarii. Kozak niedbale skinął głową gospodarzowi, zwrócił się do zwierzchnika. O nieba! W jakimże smutnym stanie był despota powiatowy zacny pan Karp Iwanicz. Leżał na kanapie w rozpiętym mundurze, niezdolny ręką poruszyć. Butelka sławnej starki Czaplica przedstawiała na stole corpus delicti. Wokoło niego trzech oficerów z ręką przy czapce, wyprostowanych, sztywnych, słuchało rozkazów, a raczej bełkotania zwierzchnika, przerywanego ciągłą czkawką. Ruszajcie na lachów, zaraz wszyscy, przewodnik jest, czkawka, odwódka, rozkosz niewódka. Wy, gospodarz kochany, wasze zdrowie. Czegóż stoicie, bałwany, won, ja tu zostanę, żebyż mi ani jeden buntownik nie uszedł. Słyszycie, bo was postrzelać każę. Won, ruszajcie! Tu nastąpiło niewyraźne mruczenie, parę bezwiednych ruchów, głębokie odsapnięcie i pułkownik spał. A Sałła pokłonił mu się. Spokojnej nocy, Karp Iwanicz, rzekł. A my w drogę, bracia. Hej, gdzie przewodnik? Huknął gromko do Czaplica. Czeka was za bramą, odparł z cicha, trwożnie. Człowiek pewny, tak i zna drogę.
Zatem marsz. Zastawcie nam ucztę, jak będziemy wracać, a nie żałujcie szampana. Wyszli śmiejąc się, grożąc, zaczepiając ostrogami o sprzęty i rozmawiając jak w szynku. Na dziedzińcu zakomenderowali marsz, wsiedli na koń i wśród dzikiego, przeraźliwego hurra sołdactwa wylecieli za bramę. W wysadzie chłop ich spotkał z kijem i parą zapasowych postołów u pasa. Był to przewodnik. Asała omal go nie roztratował, pletnia spadła wściekłym razem na siwą siermięgę. Znasz żydowy wir, ty bydle? Chłop zdjął czapkę, zgarbił się, pochylił do ziemi. Znam, jasny panie. No to prowadź żywo. Poleszuk ruszył przodem, wcisnąwszy głowę w ramiona. Czuł na plecach gorący oddech konia i gwizd pletni. Biegł prawie, trzęsąc się ze strachu. Za nim wąskim szeregiem rozciągnęli się kozacy, dalej czarna kolumna piechoty, naglono do pośpiechu. Po kilku godzinach forsownego marszu przewodnik, chrząkając krwią, padł na ziemię i zemdlał. Nie pomógł nahaj, zwinął się, skurczył, lecz wstać nie miał sił. Rzucono go na drodze jak bydlę. Dwóch kozaków pognało do bliskiej wsi po zastępcę. Przywiedli go. Był to niemłody człek, zalękły, ponury, spode łba patrzał na tabor wojenny. Daleko stąd do żydowego wiru? Będzie mila. Asauła spojrzał na słońce, zwrócił się do żołnierzy, co trzymali chłopa. Hej, Mikołaj, oddaj mu konia, niech jedzie przodem, a ty, Makar, zarzuć mu pętlę na rękę i ruszaj obok. Marsz! Chłop znalazł się w jednej chwili na siodle. Kozak, trzymając sznur od pętli, pociągnął go na czoło kolumny. Ruszono. Poleszuk obejrzał się na wioskę, westchnął i poprowadził prawie bez drogi przez gąszcze, kępy, łozy, okrążając rzekę. Okolica robiła się coraz dzikszą. Piechota została daleko w tyle, nie mogąc nadążyć, konie kozackie zapadały w trzęsawisko. Po godzinie drogi kozak z przewodnikiem znaleźli się opodal od wojska. Chłop bokiem spojrzał na swego stróża. A czego to wy, panie, szukacie na wirze? Zagadnął nieśmiało. Lachów, odparł kozak, oglądając się za swoimi. Na tę wieść chłop zbielał ze strachu. Obejrzał się na prawo i lewo, powoli, korzystając z nieuwagi żołnierza, oswobodził rękę ze sznura, zmierzył raz jeszcze szerokość drożyny, z szybkością myśli sunął się z konia, dał olbrzymi skok, wpadł w gąszcz i zginął. Kozak zaklął straszliwie, rzucił się za nim, ale koń potknął się o pień, padli razem. Łapaj, trzymaj! Wrzasnął, porywając się z ziemi. Asauła na kark mu wsiadł, okładając nahajem. Powstała piekielna wrzawa, przeklinania, groźby i razy. Chłopa to jednak nie nakłoniło do powrotu. Zaszył się jak zwierz w rodzinną puszczę, ogar by go nie wytropił. Kozacy pozsiadali z koni, piechota stanęła ziajana, oparta na karabinach, oficerowie ochrypnąwszy od łajania, rozesłali ludzi we wsze strony. Po godzinie oczekiwania ukazał się jeden z gońców. Wyspa o wiorstę, raportował, widać ognie.
Trafisz? Trafię, ruszono znowu. Kto się odezwie, temu w łeb, cicho, bez hałasu, ostrożnie zakomenderował Asała. Posuwano się wolno, bez szelestu, w głuchem milczeniu. Niekiedy koń parsknął, zabrzęczała uzda, zaszeleściły gałęzie, zresztą nic. Na koniec las się rozdzielił, ukazał się skraj równego brzegu i czarna, głęboka woda. Za nią leżała wyspa. Istotnie dym nad nią kołował gęstym tumanem, ale oprócz tego nic nie zdradzało obecności ludzkiej. Wojsko zaległo brzeg cały. Oficerowie radzili. Brakło rzeczy najważniejszej, czółen. W tej chwili nadbiegł z radosną nowiną jeden z rozesłanych na wywiady kozaków. Opodal w tatarakach znalazł ukrytych kilkadziesiąt łódek. Posłano po nie, zapominając w chwili triumfu zastanowić się, dlaczego łódki były na tym brzegu, a nie u wyspy, gdzie była partia. Słońce tymczasem chyliło się ku zachodowi. Po upale świeżość ogarniała ziemię. Żołnierze pokładli się w trawie, zgłodniałe konie kozackie skubały chciwie kępy chwastów. Nikt się nie odzywał, każdy z natężeniem patrzał na wyspę. Ogień ciągle się palił. Moskalom się zdawało, że powstańcy gotują tam dla nich wieczerzę, nie spodziewając się niczego. Nareszcie nadeszły czółna, rozległa się komenda. Wsadzono na nie kozaków, sformowano piechotę, miała powitać uciekających wpław Polaków morderczą salwą. Cicho odbito od brzegu, okrążono wyspę. Miano wyprzeć buntowników na ogień pułkowy. Plan był ściśle strategiczny, a Polakom widocznie Bóg odebrał rozum, słuch i oczy. Na brzegu nie zastano żywej duszy, ani jednej straży. Kozacy wysiedli bez przeszkody, zdjęli fuzję z ramion, rozbiegli się na obie strony, niby obręcz, okrążając gniazdo buntu. Posuwali się powoli wśród łozy, coraz bliżej polany. Pierwszym, co rozchylił ostatnie krzaki i zajrzał, był Asała. Skamieniał, na polanie był tylko jeden człowiek. Leżał u ognia, oparty po chłopsku łokciami o ziemię, a brodą o pięście i patrzał w płomień. Ubrany był w siwy, samodziałowy surdut i postoły, bezbronny. Kij tylko miał obok siebie i czapkę, na której świecił znak rządowego strażnika. Musiał odbyć wędrówkę daleką i mozolną. Odpoczywał i suszył się przy ogniu. Odzież jego parowała od gorąca. Na to niespodziewane zjawisko Asała nie mógł powstrzymać okrzyku wściekłości. Wyrwał szablę z pochwy i biegł na samotnika, chcąc swój zawód na nim odemścić. Na krzyk i szelest łamiących się gałęzi człowiek podniósł opieszale głowę, potem się zdziwił leniwie i patrzał bez wielkiego wrażenia na białą broń i rozjuszone rysy oficera.
Na twarzy jego najmniejsze drgnienie nie zdradziło strachu lub grozy, a jednak śmierć wisiała nad nim. Bo nie strażnik to był ani chłop. Przed Asaułą stał Aleksander Świda we własnej osobie. Kozak płazem szabli ciął go po ramieniu, aż zajęczały kości i przerwała się odzież. Człowiek nie skrzywił się nawet. Spojrzał zimno na oficera i usunął się na bok. Wzrok ten i spokój oprzytomniły Moskala, pomyślał, że umarli milczą, a ten mógł udzielić ważnych wskazówek. Kto ty? Ryknął jak zwierz. Rządowy leśny strażnik. Skąd się tu wziąłeś? Co tu robisz? Odpoczywam i myślę zanocować, bo do domu daleko, a noc blisko, mówił urzędownie po rusku. Lachów tu nie ma? Byli podobno jeszcze dziś rano. Kiedy poszli? Nie wiem, ale wiem, gdzie poszli. Wiesz? Naturalnie, bo to w mojej części. Dziś podczas rewizji natrafiłem na gniazdo. Podczas tej rozmowy zza wszystkich krzaków ukazywały się baranie czapki i lufy strzelb. Zbiegli się, zatłoczyli polanę zdziwieni, nie rozumiejąc nic zgoła i obstąpiwszy szczelnie Asaułę i strażnika, przysłuchiwali się ciekawie. W rządowym lesie! Krzyknął dowódca. W lesie jego cesarskiej mości bunt się kryje, a ty tego nie meldujesz do władzy, psie. Jak to nie melduję? A toż ja właśnie idę do miasteczka z raportem. Niedawnom ich spotkał i omal mnie nie zabili, bom podpełznął pod nogi placówki i słuchał, co mówią i zamierzają. Spostrzegli mnie, strzelili 3 razy, od czapka dziurawa, a potem ścigali jak wilka. Dalej dziś pójść nie mogę, bom okropnie zmęczony, ale jutro rano ruszę do pułkownika. Asauła złagodniał, obejrzał czapkę przestrzeloną w 2 miejscach, schował szablę do pochwy. Daleko oni stąd? Zagadnął. Godzina drogi. Nocują w prochodni, może panowie wiedzą, za tą groblą na błocie z tamtej strony rzeki, jutro myślą iść dalej. A ty, łotrze, dopiero teraz mi to mówisz. Gdzie pójdą? Błotami na wschód, o tam. Czy wiedzą, że ich ścigamy? Spodziewają się, że nie ośmielicie się iść w tę dzicz. Doprawdy, wielu ich. Będzie 1000. Naczelnika widziałeś? Znasz? Może i znam, ale oni tam nie noszą galonów. Wszyscy w siwych kurtkach. Zresztą widziałem tylko kilkunastu z bliska, a resztę z daleka. Dlaczego ruszyli stąd? Nie wiem, panie, odparł i jakby już sił mu brakło i nie miał tematu do dalszej rozmowy, spojrzał po kozakach, kijem poprawił ogień i chciał usiąść na powrót. Asauła zamierzył się nań pletnią. Ty łotrze, hultaju, psie, myślisz spać w takiej chwili, obwiesić cię na pierwszej gałęzi za takie niedbalstwo. Ruszaj. Gdzie, panie? Poprowadzisz wojsko do nich. Myślą, że się boimy ich moczarów. Ha, to poznają rosyjską odwagę i bagnety te pany. Hej, wziąć go w środek, a jak zechce uciekać, palić w łeb bez ceremonii. 100 nahajów temu, co mu da umknąć. Kozacy usłuchali rozkazu. Świda ledwie miał czas czapką włożyć, popchnięto go gwałtem naprzód. Po cóż ja mam uciekać, rzekł do Asauły. Gdy was zaprowadzę tam, to ich wytłuczecie, a ja nie będę potrzebował jutro iść do miasteczka.
Tam mil 7, a tu tylko jedna. Dla moich nóg to wygrana, a nogi, panie, to bogactwo strażnika. Wrócono na brzeg do pułku, wiodąc go triumfalnie. Znowu zakomenderowano pochód. Żołnierze głodni, zmęczeni, usłuchali z biernem, ślepem posłuszeństwem. Strażnik prowadził, nie próbując dezercji, był rad ze swego stanowiska na czele kolumny, nie zwracał uwagi na dwie lufy strzelb skierowane ku sobie, szedł raźno między końmi, nie ustając ani kroku. Okolice znał doskonale, po chwili marszu wywiódł na drogę piaszczystą, dość szeroką. Wskazał ręką na ziemię. Szli tędy, ozwał się. Asała uśmiechnął się, pokazywał białe kły. No, przecież nie wrócimy z tej całodziennej błąkaniny darmo. Będzie polska jucha na szablach i bagnetach. I warto. Dzień dzisiejszy zszedł nam pracowicie, odparł drugi oficer. I ludzie i konie padają z głodu, żeby choć wódki kieliszek. Będziemy ją mieli, zabrawszy obóz lachów. W tej chwili piasek się skończył. Weszli na groblę, ułożoną z krąglaków, z obu jej stron ciągnęły się głębokie grząskie rowy, za rowami gąszcz, łozy i brzeziny, zbitej jak wał. Słońce zachodziło czerwono, jaskrawo, w luce między zaroślami biło prosto w oczy, nie dając spojrzeć naprzód. Droga szła tak prosto bardzo długo. Oficerowie, przysłoniwszy oczy ręką, widzieli wciąż te same śliskie bierwiona, na których co krok potykały się kozackie konie i błyszczącą czerwono wodę rowu. Przewodnik szedł po kłodach z niesłychaną wprawą. Wysoka jego postać nie pochyliła się ani razu, nie stracił równowagi. Owszem, ilekroć koń padał, podchwytywał go i podnosił żelazną ręką. Zła przeprawa, zagadnął go Asała. Obejrzał się za siebie, piechota już była na grobli. Zła, panie, ale najlepsza, grobla ta strzymałaby armaty, a o dwa kroki za nią w bok bezdeń. Zaraz koniec biedy. Sława Bohu, za usługę zapłacę tobie, nie pożałujesz. Dziękuję, panie, ja carski sługa, więc i wasz. A jakże się nazywasz? Po cerkiewnemu Józef Wiklicki, ale ludzie zapomnieli tego nazwiska. Przezwano mnie Kukułka, bo umiem ją naśladować tak, że każdego oszukam. Na dowód strażnik przyłożył dwa palce do ust i powtórzył parę razy wołanie. Rzeczywiście złudzenie było zupełne. Oficerowie się śmiali, kozacy pilnujący przewodnika zaczęli próbować sztuki, wołanie kukułki rozległo się na kilka tonów. Po chwili gdzieś w dali, ledwie dosłyszalne, ozwało się podobne w lesie. Strażnik zrobił gest triumfu. A co? Nie mówiłem, ozwał się dumnie. Ot i prawdziwa odpowiada. Zwabiłeś samiczkę, zaśmiał się jeden z kozaków. Posuwano się ciągle. Świda raz jeszcze obejrzał się za siebie i przyspieszył kroku. Kaczki! Zawołał nagle, podnosząc rękę. Całe statko 7, żeby nie strach lachów, można by zabić parę, ot tak lecą wygodnie. Kozacy podnieśli głowy, za ich przykładem poszli oficerowie.
Przewodnik spojrzał na rów. W tem miejscu leżała na nim stara, spróchniała kłoda, formując kładkę. W tejże chwili z obu stron grobli padły jak na komendę dwa strzały, zadymiły gąszcze. Dwaj kozacy na przodzie zachwiali się na siodłach z jękiem. Strażnik się zgiął, prześliznął pod brzuchem prawego konia, skoczył na kładkę. Zanim zdołano oprzytomnieć, już go nie było. Krzyk zgrozy i wściekłości skonał na ustach Asauły. Błysło znowu, już nie dwie, ale kilkadziesiąt kół gwiżdżąc wpadło w środek wojska. Padały konie, ludzie w całym szeregu. Była to matnia. Powstała chwila okropnego zamieszania. Ranni walili się na ziemię, jęcząc, konie się porywały, wspinały, padały na krąglakach. W jednej chwili porządna, jednolita kolumna zbiła się w bezładny kłąb. W gąszczach zaruszało się znowu. Hej, bracia, pal! Razem! Rozległ się donośny głos Kazimierza Świdy. Odpowiedzią był grad kul celnie wymierzonych i okrzyk z tysiąca piersi. Niech żyje Polska! I nowa salwa. Każdy krzak dymił, błyskał, każda kłoda zaczynała farbować się krwią. Asauła draśnięty w ramię, rozjuszony, rzucił się na oślep, z koniem na kładkę, którą uciekł przewodnik. Myślano o nim. Strzał padł, kary jego konik trafiony w pierś stanął dęba, nogami bił powietrze sekundę, zwalił się w rów. Asauła ledwie zdołał zeskoczyć. Formuj się, wrzasnął. Frontem na obie strony. Cel! Kto żył, usłuchał rozkazu. Zmierzono w gęstwinę, dano ognia jak z jednej lufy, kule zginęły wśród liści. Hej! Z obu stron, pal! Krzyknął na swoich Świda. I jego usłuchano, z tą różnicą, że mierzono nie w liście, a w piersi. Front moskiewski się zmieszał, zaświecił lukami. Naprzód, marsz! Wrzasnęli oficerowie. Żołnierze rzucili się za nimi. Było to coś na kształt odwrotu. Biegli, padali, porywali się znowu, a za nimi brzmiała wciąż komenda niewidzialnego wodza. Pal, pal! A niewidzialne dłonie zasypywały ich kulami. Tłoczyli się po ciałach towarzyszów, byle prędzej ujść z zupełnej zagłady, aż nagle stanęli. Droga się skończyła, przed nimi był rów kilkosążniowy, na którym czerniały i jeszcze dymiły słupy świeżo spalonego mostu. Pal, pal! Wołano za nimi. Grad ołowiu zdziesiątkował znowu stojących. Wówczas zwrócili się niepomni na nic, nie słuchali oficerów, żadnego głosu i rozkazu. Rzucali broń, tornistry i ślepi rozpaczą uchodzili tą samą, już raz przebytą drogą. W gromadę tę niesforną, przejętą przerażeniem, wściekłością, bólem i ranami powstańcy strzelali nie celując, rozgrzani bojem, ogniem, krwią. Już nie czekali komendy, ogłuszeni hukiem, nabijali w mgnieniu oka, podnosili broń.
Jęk rósł, dym gęstniał, gromada zbiegów malała z każdą chwilą, stosy trupów zalegały groble, konie kozackie rżąc i chrapiąc tratowały żołnierzy. Stój! Stój! Wołali daremnie oficerowie i ich też objęła zgroza i panika, i oni zwrócili się wstecz. Trzech padło, u końca grobli znalazł się sama Sała, z wojska została pokaleczona garstka i stosy trupów, z kozaków kilkunastu zakrwawionych i trochę rozpierzchłych koni. Na grobli opadał dym, powoli cichły strzały. Huk strzałów rozpłynął się w oddali, zastąpił go odgłos przeciągły, okrzyk tysiąca polskich serc. Niech żyje Polska! Krzak łozy się pochylił, w luce ukazał się Żelisławski. Twarz chłopca czarna od prochu promieniała zapałem i szczęściem. W jednym ręku trzymał strzelbę rozpaloną od ognia, w drugiem swój ukochany sztandar. Potrząsnął nim, wzniósł wysoko i wbił na znak triumfu wśród kłód na grobli. Purpura zwisła nad stosem ciał, z zarośli wychodziło coraz więcej ludzi zmęczonych, osmolonych, ogłuszonych, ale nad wyraz szczęśliwych. Ostatni wystąpił naczelnik. Rozejrzał się po placu boju, zdjął czapkę, otarł pot z czoła, odetchnął. Dość krwi na dziś, zawołał, widząc jak Żelisławski podnosił broń i mierzył w ruszającą się gromadę rannych. Powstaniec opuścił ręce z żalem. Nako ma pełzać jeszcze to plugawe robactwo? Mruknął zajadle do obok stojącego kolegi. Tylko umarli nie kąsają. Niby ty się boisz ich zębów, wtrącił kolega, podejmując z ziemi karabin, jeszcze tkwiący w zastygłej dłoni piechura Moskala. Pyszna broń, czy on trzeba z nim na moją skałkówkę zrobić handel, dodał. Ale Kazimierz Świda wszystko widział. Nie grabić Moskali, krzyknął donośnie, niczego nie tknąć. Może by zabrać proch i kule, zdadzą się nam, zauważył nieśmiało jeden z partii, wskazując kolbą ładownice rozrzucone po ziemi. Nie, wódz odrzucił nogą naboje. Za wiele na nich błota i krwi, my nie szakale i nie złodzieje. Dziś nasz pierwszy czyn i walka, nie kalajmy jej myślą niską rabunku. Dobijanie rannych, obdzieranie trupów im zostawimy. Nad nimi nie błyszczy srebrny orzeł narodowego znaku, co nie znosi plamy. Nasz dzień skończony, ochrzciliśmy sztandar krwią, powitali triumfem, oby nas wiódł zawsze do zwycięstwa. Co daj Boże przedwieczny. Powstańcy odkryli głowy, na grobli chwilę trwała skupiona cisza modlitwy. Przerwał ją Żelisławski radosnym hurra, aż się wszyscy obejrzeli w jego stronę. Chłopak już wisiał u szyi Aleksandra, co stało podal, oparty na strzelbie, zapomniany w pierwszej radości. Hurra, kukułka niech żyje, z nim dobrze wojować, wył Żelisławski, dusząc przyjaciela w uścisku. Byłem w śmiertelnym strachu o ciebie, kolego, ale wy zewsząd wychodzicie cało. Cała partia otoczyła bohatera dnia. Krzyczano, ściskano, wołano, aż Świda ogłuchł i stracił głowę. Dajcie pokój, Adasiu, wołał, cóż tam wielkiego? Udało się, to dobrze. Dziękujmy Moskalom, że głupi i ślepi. Mojej zasługi mało. Mogli cię zabić, krzyczał chłopak.
Ale nie zabili. Dostałem tylko płazem od kozaka, odzienie przepadło. A jam cały i z naszych nikt nie zginął? Nikt, ozwał się Kazimierz, przedzierając się przez tłum i podając bratu prawicę. Dzięki tobie. Plan był obmyślony znakomicie. Aleś ty jeden ryzykował wszystko. Dziękuję ci za Polskę. Aleksander na widok brata zachmurzył się, zamruczał coś niewyraźnie i oswobodziwszy się wreszcie od pochwał i podziwu, skinął na jednego z powstańców i odszedł z nim na bok. Był to rzeczywisty rządowy strażnik, którego odzienie nosił Świda. Wódz tymczasem zlustrował swych łudzi, kazał trąbić odwrót. Puszcza rozstąpiła się przed gromadą zbrojnych, wpuściła ich do swego wnętrza. Za ostatnim zapadły gałęzie, kryjąc ślad wszelki. Po chwili gwarnego marszu Aleksander dogonił brata na czele. Był już przebrany, chwilę szli w milczeniu. Jesteś strasznie zmęczony. Aleks! Ozwał się wreszcie starszy. Należy ci się długi wypoczynek i sen. Mniejsza o mnie, mruknął. Ważniejszy przedmiot zajmuje mnie w tej chwili. Czy pozwolisz, Kaziu, że odezwę się do ciebie jak do brata, a nie jak do wodza? Mów. Otóż powiem ci szczerze, żeś popełnił dziś dwa kapitalne błędy. Wódz podniósł na mówiącego piękne swe oczy, niegniewne i nieobrażone, ale zdziwione, gotowe wyznać winę i naprawić ją. Co takiego? Spytał. Zabroniłeś zabrać amunicję i broń Moskalom. Ależ, bracie, to grabież wstrętna, to tylko konieczność naszego położenia. Czyś obejrzał strzelby naszych? Wybrali się na wojnę jak na obławę, z myśliwskimi dubeltówkami panicze, ze skałkami ubożsi. Co warta taka broń w codziennym, gorącym użyciu? Sam wiesz, przytem każdy przyniósł róg prochu i woreczek kul. Żebyś zajrzał do torb po dzisiejszej potyczce, zobaczyłbyś pustkę. Co dalej będzie? Mają dla nas przygotowaną broń i amunicję. Kto? Gdzie? Nie wiemy. Administracja jest wadliwą w najwyższym stopniu. Nikt jej nie zna, oni się lękają pozoru, donosu, zdrady. My ich jeszcze szukać i naglić musimy. A tymczasem wróg może być jutro na karku. A my nie mamy garści prochu. I ty w takich okolicznościach zabraniasz zabrać wojenne karabiny i tysiące ładunków. Ty pójdziesz po proch, szepnął Kazimierz. Moskale nie znajdą nas tak prędko. Obóz jak warownia wśród błot. Jedyna droga, mało komu znana. Aleksander ruszył ramionami. Zaczynał go gniew nurtować. Budujemy na optymistycznych przypuszczeniach, a za sobą siejemy błąd po błędzie. Może to żadna racja. Możeś dobrze zrobił, zabraniając dobijać Moskali. Ja jednak uważam to za błąd i wielki błąd. Aleks, to nikczemność. Są szlachetności gorsze od podłości, wybuchnął. Prawo wojenne jest nieubłagane i okrutne, bo takie być musi. Kto się przed niem wzdryga, temu miejsce dowodzić aniołom w niebie, a nie ludziom na ziemi.
Powiedz, walczymy czy nie? Jeśli walka to krew, precz z uczuciem i szlachetnością, bo tygrysów mamy przed sobą, a nie rycerzy. Ja nie nazywam bojem takiej wojny, jaką ty prowadzisz. Bierz jeńców, kiedy nie chcesz rzezi, ale nie zostawiaj za sobą setek ludzi żywych, ledwie draśniętych lub przywalonych trupami, którzy wstaną za chwilę, by się mścić. To nie będzie już ślepe żołdactwo, lecz będą wściekłe psy, co za każdą kroplę swej krwi wezmą pod batogami polskie życie. I ty im pozwalasz szkodzić. Nie mogę działać inaczej. To by było straszną plamą powstania. To fałsz! Nikt by cię nie potępił. Chcesz donkiszotować z Moskalami, winszuję, ale ostrzegam cię, że mało znajdziesz naśladowców, a wielu wrogów. Bywaj zdrów. Odchodzisz. Mam dosyć nierozsądnej wojny. Obejdziecie się beze mnie. Był rozdrażniony, dziki, ponury. Bunt się w nim podnosił i opór. Kipiał. Cofnął się, skręcił w bok i nie słuchając wołania Kazimierza, zginął w gęstwinie. Naczelnik popatrzał za nim żałośnie. Może ma słuszność, szepnął do siebie. Jam niestworzony na wodza partyzanckiej wojny. Źle robię, a Bóg mi świadkiem, nie mogę inaczej. Poszedł ze zwieszoną głową do obozu. Było mu dziwnie smutno bez brata, szepnął do siebie. A tam za nimi na grobli stosy Moskali poruszały się ciągle. Orzeźwieni chłodem nocy, ranni i zemdleni podnosili się powoli, nasłuchiwali nieufnie, rozglądali się trwożnie, oswabadzali się spod koni i trupów i wstawali z trudnością bladzi, okrwawieni, poszarpani. Księżyc wszedł biały, jasny na ten obraz. W świetle jego ta grobla czarna, nastroszona ciałami ludzkimi wyglądała przerażająco. Jak widmo człowiek się podnosił, pełzł do rowu, do wody, ręką ranę cisnąc. Zanim wlokła się wstążka krwi coraz czarniejsza, posuwał się coraz wolniej, jęczał, harczał, potem upadał, dysząc. Wyciągał głowę ku wodzie, coś szeptał, przeklinał, język tężał, słowo zostawało na otwartych ustach. Ten już dalej nie pójdzie. Obok niego inny, przywalony koniem, szamotał się, wił, jedną ręką odpychał z piersi ciężar, zęby wpił bezmyślnie w szyję zwierzęcia, gryzł ją w bezsilnej rozpaczy. Chrapliwy, świszczący oddech dobywał się z uciśnionych płuc, a tymczasem przez ranę w ramieniu krew uciekała wąską niteczką, ale bezustannie i wsiąkała w błoto między kłodami. Członki mu tężały, jeszcze jeden desperacki wysiłek, by się wydostać na swobodę, kilka drgnień, zęby kurczowo wbiły się w arterię martwego konia, uspokoił się na wieki. Inni, mniej ranni, zbierali się po kilku, jeszcze zalękli szeptali między sobą, opatrując szmatą odzieży, zdartą z zabitego towarzysza swe kalectwa.
Łyk wódki ze znalezionej manierki krzepił ich ostatecznie. Uciekali ze strasznego miejsca, ale powoli. Gdzie błysł galon starszego rangą, padali do ziemi, rewidowali kieszenie, obrywali zegarki. Ledwie mogąc na nogach ustać, obdzierali już trupa, drżącymi rękami chowali zdobycz i szli dalej, węsząc łup w powietrzu. Jęk usłyszany w przechodzie nie wzruszał ich, nie oglądali się za kolegą, bratem może, co potrzebował pomocy, każdy myślał tylko o sobie. A księżyc wciąż patrzał na to blady, zimny, obojętny. Zaglądał w wilcze ślepie rozbitków, rabusiów, w zastygłe strachem pokrzywione oblicza trupów. Łamał swe promienie po szczątkach broni, jasnych guzików mundurów, po wyszczerzonych wściekłością zębach umarłych, po brudnej, czerwonej wodzie rowów. Nad groblą kołowała śmierć. Zdmuchiwała gasnące światełka życia, kładła swe kościste palce na rany, tłoczyła piersi, urywała jęki, zrywała struny, studziła krew, zabierała pod swe tajemnicze berło opuszczony przez żywych plac walki. I ona rabowała na swą rękę, przez nikogo nie hamowana.
Doceniasz? Subskrybuj.